Witam na moim skromniutkim, malutkim kanaliku. Dzisiaj będzie taki filmik pogadankowy o tym, czy ta Norwegia jest moja, czy nie moja. Zacznę może od tego, że mieszkam w Norwegii. W tym roku będzie 17 lat. Nie wiem, kiedy ten czas minął. Mam wrażenie, że odkąd przyjechałam do Norwegii, mieszkam na migracji, czas po prostu przyspieszył. No i teraz odpowiadając sobie na pytanie, które dałam w nagłówku, czy ta Norwegia jest moja, czy ta Norwegia nie jest moja. Więc odpowiadając bardzo szybko na to pytanie, odpowiem tak, że w Norwegii nie czuję się, że jestem u siebie. Kiedy jadę do Polski na urlop i przekraczam granicę Polski, to czuję się u siebie. Od razu dostaję innej energii, ogarnia mnie wielkie szczęście i czuję się tak jakby bezpiecznie, że przyjechałam do swojego domu, do czegoś, co jest dla mnie znajome. Tak, ale z kolei jak już jestem w tej Polsce i myślę, że jeżeli dobrze pamiętam, to najdłużej byłam chyba 4 tygodnie w Polsce na urlopie, to zaczynam tęsknić za Norwegią. Tutaj mam dom, tutaj mam pracę, tutaj moje dzieci chodziły do szkoły, chodzą dalej do szkoły. Tutaj mam po prostu swoje życie, swoją codzienność, jakąś rutynę i tak dalej. Więc zaczynam, będąc dłużej w Polsce, zaczynam tęsknić za tym, co mam tutaj. To, co mi się podoba tutaj w Norwegii. Ale jeśli chodzi o samo uczucie, jakby się mnie ktoś zapytał, czy czujesz się u siebie w Norwegii, to odpowiem nie. Wiem, że to nie jest mój kraj. Wiem, że Polska to jest mój kraj. W Polsce się wychowałam, w Polsce mam rodzinę, w Polsce mam swoje ulice, mam swoje drzewa, mam swoje miejsca, które pamiętam od dzieciństwa. I to wszystko sprawia, że czuję przynależność do Polski. Pomimo że mieszkam w Norwegii 17 lat, jest to naprawdę kawał czasu, to jednak Polska. Zorientowałam się, że bawię się gumką do włosów, a to nieładnie wygląda. Więc tak, Norwegia jest moja i nie moja. To są takie dwa sprzeczne uczucia. Z jednej strony tęsknię za nią, jak jestem w Polsce, ale jak mieszkam tutaj, to nie do końca czuję się, że jestem u siebie z wielu względów. Więc tak się zastanawiam, że na tą chwilę to nie wiem, czy po prostu jestem w stanie żyć bez Norwegii, tak na dobrą sprawę. Więc podsumowując wszystko, co do tej pory powiedziałam, jestem rozdarta na dwa kraje. Jestem w jednym kraju, tęsknię za drugim i na odwrót. Norwegia jest mi bliska, ale nie czuję się, że jestem u siebie, że jest to mój kraj. To uczucie natomiast mam w Polsce. Jadąc tam, czuję się, że jestem u siebie. Czuję się tak swojsko i bezpiecznie właśnie w ten sposób, że tak jakbym przyjechała do domu, do swojego znajomego miejsca. I jeszcze jest jedna sprawa. Znowu zaczęłam się bawić gumką. I nawiążę jeszcze do tego, że mieszkając za granicą, na emigracji, traci się cenne chwile z rodziną, która została w Polsce. Ja wyjeżdżając dawno temu z kraju, nie myślałam po prostu o tym, że to tak będzie. Po prostu w tamtej chwili tamte decyzje były dla mnie najważniejsze. Takie wtedy decyzje podjęłam i tak się stało. Jestem tu, gdzie jestem. Ale teraz po latach, po tych 17 latach, jakie tutaj spędziłam, mieszkam, widzę, ile cennych chwil straciłam z bliskimi. Kontakty są ograniczone, wiadomo z jakich powodów. Na dwa kraje niestety nie da się mieć takich kontaktów, takich więzi, jak się jest na co dzień, gdzie można wpaść sobie na kawkę do mamusi. Co ja mówię? Na obiadek do mamusi niedzielny. Tak jak wcześniej to robiłam, nie ma czegoś takiego.
Teraz na przykład jestem ciocią, bardzo szczęśliwą ciocią i też ubolewam nad tym, że mój bratanek rośnie z miesiąca na miesiąc, rozwija się, a ja tracę cenne chwile z nim. Myślę, że na tym mój filmik zakończę, dlatego że zaczęłam się rozczulać, a to źle wróży. Myślę, że powiedziałam tyle, ile mogłam powiedzieć w tym temacie i dziękuję za odwiedzenie mojego kanału.